Cześć kochani. Kochani moi, dzisiaj będzie o łagodności. A dlaczego? Dlatego, że ja stosuję łagodność wtedy, kiedy mam gorszy dzień. A dzisiaj mam taki dzień. Dzisiaj miałam trudny poranek, <laughs> wszystko mnie boli. Ja wiem, że się uśmiecham, ale jak widzę kamery, to tak mam. Ale rzeczywiście dzisiaj jest mi trudniej. I dlatego, kiedy jest mi trudniej, pracuję sobie z łagodnością do samej siebie. Łagodność to taka bardzo ważna emocja, która sprawia, że nasze ciało się rozluźnia. Kiedy pozwalamy sobie na odrobinę łagodności do siebie, wszystko trochę tak jakby topniało. Kiedy nauczymy się używać łagodności do tego, żeby troszkę sobie pomóc, wtedy odczuwamy może jeszcze nie relaks, ale jest to pewien rodzaj spokoju, pewien rodzaj takiej troski o siebie, która sprawia, że rozluźniają się mięśnie, rozluźnia się cała masa różnych napięć, które w nas są. I dzisiaj, żeby sobie troszkę z tą łagodnością posiedzieć, zrobimy inner ease, czyli drugie z ćwiczeń, drugą technikę, którą przez te 90 dni wyzwania z HeartMathem Wam pokazuję. Co jeszcze o łagodności? To jest bardzo fajna emocja, którą warto sobie zapodawać, mimo tego, że łagodność ma bardzo dużo niefajnych przekonań, tych społecznych, tych naszych wewnętrznych, dotyczących tego, czy warto być łagodnym dla siebie, czy nie. No bo przecież jak chcemy osiągnąć sukces, to trzeba zagryźć zęby i być twardym jak skała, a tam łagodności nie bardzo jest gdzie upchnąć. Także zachęcam Was do tego, żebyście z tej łagodności korzystali szczególnie, kiedy jesteście na drodze do sukcesu, dlatego że pozwala wytchnąć i pozwala nam łatwiej do tego sukcesu dojść, pozwala nam łatwiej przejść różne etapy, które na tej drodze się pojawiają. No dobra, kochani, to zaczynamy inner ease. Skup swoją uwagę w przestrzeni serca. Wyobraź sobie, że Twój oddech wpływa i wypływa do przestrzeni serca i klatki piersiowej. Oddychaj nieco wolniej, nieco głębiej niż zazwyczaj. Znajdź taki rytm, który jest dla Ciebie komfortowy. A teraz wyobraź sobie, że z każdym swoim oddechem wdychasz do siebie, wdychasz do swoich płuc, do swojego serca, do swojej klatki piersiowej emocje łagodności. To wystarczy. Wystarczy, że pomyślisz sobie o tym, że oddychasz łagodnością. Znasz to. Twoje ciało wie, czym jest łagodność. Oddychaj łagodnością z każdym wdechem.
A teraz podejmij taką intencję szczerą, żeby z tą łagodnością przejść dzisiejszy dzień, żeby oddychać tą łagodnością w każdej sytuacji, w której się znajdziesz, przed projektem, przed spotkaniem, cokolwiek będziesz robić. Niech ta łagodność Ci dzisiaj towarzyszy. I zobacz, jak się będziesz czuć. Kochani, życzę Wam cudownego dnia, pomimo poniedziałku. I mam nadzieję, że będzie Wam przyjemnie, tak jak mi słuchając ptaków, które dzisiaj bardzo ćwiergolą na moim balkonie. I z tą łagodnością życzę Wam jeszcze raz. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro.